Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej gry, czyli Real Boxing. I jest to pierwsza gra, w jaką kiedykolwiek zagrałem typowo bokserską. Świeżo zakupiona, kosztowała mnie 39 zł jako gamebook. Pominę oczywiście tutaj, że grałem w Street Fightera albo Mortal Kombat, ewentualnie Thunder coś tam, nie wiem, też coś związanego z boksem tam to było. Ale ta gra jest pierwszą grą na PC według mnie, która w pełni pokazuje realia panujące właśnie na ringu, jak i pokazuje to, jak możemy rozwijać swoją postać, rozwijać naszego zawodnika, którego właśnie mamy zamiar stworzyć. A więc nie przedłużając zbytnio, przechodzimy. Wybieramy sobie naszego zawodnika. Myślę, że ten będzie dobry. I zmienimy sobie jego nazwę. Imię znaczy się imię i nazwisko. Nie będę się tutaj wykazywał żadną kreatywnością w Norris coś tam, no nie. <laughs> Po prostu. Boks kojarzy mi się z jedną osobą. Rocky Balboa. B, A, L, B, O, A. Dobra. Wybierzmy narodowość naszego Rockiego. Będzie oto polski Rocky. Polski Rocky Balboa. Świeżak. Wybierzmy sobie, możemy tutaj wybrać kolor spodenek, kolor rękawic, butów, tatuaże. Wszystko. Kolor spodenek. Niektóre możemy zakupić, niektóre już mamy zakupione. Jak polski, to polski. Kolor rękawic.
Tiger. Tak? Takie? Wiecie co? Nie, na razie zostaniemy przy czarnych. Dobra. Gra składa się z szybkiej walki, kariery, siłowni, a opcje. W opcjach mamy ustawione 3 rundy, każda po jedną minutę. Gdyż ja już sprawdzałem co nieco, jakby to wyglądała walka przy 12 rundach po 3 minuty. Mielibyśmy materiały ponadgodzinne i walka byłaby no, długa i no, dla niektórych może by była nudna. Wiadomo, nie każdy musi się interesować tym rodzajem sportu. Także szybka walka. Wybieramy walkę z losowym jakimś przeciwnikiem tutaj i walczymy. Te walki nie są tutaj notowane w tych statystykach naszych, jednakże zarabiamy na nich kasę, którą możemy wydać na siłowni w nasze umiejętności, siłę, wytrzymałość, szybkość albo atrybuty, które są tutaj. A kariera, oczywiście te walki możemy toczyć w przerwach między karierami, gdyż w karierze pniemy się na wyżyny sławy, oczywiście zdobywając kolejne pasy mistrzowskie. A więc co? Spróbujemy dzisiaj początku w karierze Rockiego Balboy? Spróbujmy. Rocky Balboa kontra Thomas Fleischer, Niemiec. Zobaczmy. Wytrzymałość i szybkość mamy taką samą, jednakże Rocky jest o 2% silniejszy. Ale spójrzmy na rekordy, statystyki. Thomas Fleischer 10 wygranych, 19 przegranych, 1 remis. W tym wszystkim wygrane 3 przez KO. No, orłem nie jest, jeśli chodzi o nokauty. Jednakże Rocky jest czysty. Także słuchajcie, sprawdźmy naszego świeżaka Rockiego z doświadczonym Thomasem. Samouczek? Nie. Samouczek już mamy. Mam za sobą, także już będę wam wszystko pokazywał w praktyce.
This tremendous fight will be remembered for a long time.
Thomas Fleischer. Zobaczmy, na co go stać.
Left on the chin.
No. Robimy uniki.
Perfect uppercut.
Ajajaj, ale mi sieknął.
Accurate punch.
O Jezu. Doświadczony, doświadczony, ale my nie pozostajemy dłużni. Już pojawiła się pierwsza krew na ringu.
Clean hit.
Ale się ładnie, pięknie naciął.
Another stunning hit.
Dawaj, dawaj. Łuk brwiowy rozcięty.
Clean hit. No, he goes down.
Knockdown!
Just 10 seconds left. Let's check this on the replay.
No, widać, że orłem nie jest. Koniec walki.
Unbelievable. That's a true boxing experience. And the winner is...
Proszę bardzo, zwycięzcą jest Rocky Balboa.
Yes, is totally deserved.
Przez knockout. Nawet sędziowie nie mieli to za dużo roboty. Ale słuchajcie. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tego rodzaju walkach. O tym, czy rundy... Jakie proponujecie długości rund. Na razie ten odcinek będzie w takich rundach, ale napiszcie mi, ile rund proponujecie i jaką długość. Myślę, że godzinne rundy nie mają sensu, ale to wszystko oczywiście zależy od was. Także napiszcie mi. Kto jest kolejny? A, ma lepsze statystyki niż my, dlatego przejdźmy się na siłownię. Poćwiczmy.
We've got to improve your strength.
No, dajemy.
Great.
Mamy 32 sekundy, żeby udowodnić to.
Perfect.
I awansować naszą postać na kolejny poziom.
Great.
Dobra, awans.
Perfect.
Dawaj, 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 dawaj.
Perfect.
Damy radę, damy radę, damy radę. Daliśmy radę, pięknie. Okej. Poćwiczmy jeszcze tutaj.
We have to improve your stamina.
Wytrzymałość, okej. Jedziemy.
Good.
Potem już te treningi będą dużo cięższe. Do klikania. Ajajaj, lipa. Sorry, ale żebym to zrąbał. Dobra. Okej. I teraz wracamy tutaj. Teraz popracujemy nad szybkością. Aha. Sorry bardzo, grę mi znowu wywaliło. <laughs> Nie wiem dlaczego. Coś mi się z tym komputerem dzieje znowu. Awansujemy jeszcze raz, czy nie? Dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. Jest awans. Okej, słuchajcie. Sprawdźmy się właśnie z naszym Juanem, od którego jesteśmy w tym momencie szybsi i silniejsi. Zobaczmy, na co go stać. Ach, napijemy się i lecimy. Pniemy się na wyżyny sławy, pniemy się po prostu po ten nawet nasz pas.
This tremendous fight will be remembered for a long time.
Okej, zaczynamy. Juan, przygotuj się na walkę.
Clean hit. Nice hit.
Pięknie. Już krew na ringu, proszę bardzo. Łuk brwiowy obity.
Nice hit.
Dawaj, dawaj, Rocky. Tak jest! Ale seria sierpów.
Another stunning hit. Another hit land.
Aj, nie trafiłem.
Left, not much time left for the final blow. Another stunning
O Jezu.
accurate punch.
Okej, pierwsza runda za nami. Gdybym ustawił, żeby było 12 rund po 3 minuty, walczylibyśmy tak przez około 50 minut. Także nie wiem, to zależy od was, napiszcie mi. Juan trochę gorzej wygląda, jeżeli można tak powiedzieć.
About to start.
Lecimy. Dobra, no chodź.
Left on the chin.
Już, krew się leje.
Right hook. Quick jab.
Też nie? O Jezu.
Right hand.
Ale potwornego sierpa zebrałem. Na szczęście Rocky cały czas się trzyma na nogach.
Lead hit. Boom.
Nie tak co Juan. Nie tak jak Juan właśnie.
Let's check this on the replay.
Benz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Wstanie? Wstał. Proszę bardzo. No to zaraz trzeba będzie kolegę położyć znowu.
He's in trouble.
Koniec walki.
Let's see that again. 1, 2, 3,
Ja już cienko widzę jego przyszłość tutaj.
7, 8.
Patrzcie, wstał! Do 9 go doliczył sędzia.
Accurate punch.
Dotrzymał do trzeciej rundy, ostatniej. Proszę bardzo. Trzecia runda przed nami. Lecimy.
It's from the trainers have been given.
No chodź.
Chcę się za wszelką cenę odegrać, bo cała taktyka Juana poszła właśnie się rąbać po tych dwóch knockdownach, które zaliczył w poprzedniej rundzie. Nie ma. Minigierka taka, polegająca na zerwaniu klinczu.
Here goes the replay.
Nie wstanie, nie wstanie. Hahaha, koniec. Ah, knockout. Po naszym zawodniku nawet nie widać, że w ogóle walczył. Jednak sędziowie cały czas uznawali naszą wyższość. Okej, ile zarobimy za to? 225, powiedzmy, to nie wiem, powiedzmy, że to są dolary, nie wiem, co to jest nawet. Kto jest kolejny? Od nas szybszy i bardziej wytrzymały. Podreperujmy sobie trochę to. I spróbujmy się z ostatnim przeciwnikiem dzisiaj. W tym odcinku oczywiście. 20 zwycięstw, 15 porażek. 6 wygranych przez KO. U mnie 2 zwycięstwa, 2 KO. 0 przegranych. Walczmy. W ogóle jak nasz przeciwnik się nazywa? Rocky Balboa kontra... Kto? Xiao Chang. Możemy zaczynać. Widać, że jest szybszy. Już łuku brwiowego nie masz prawie.
To jest po prostu zniszczenie. My go niszczymy. Zobaczcie tylko.
Left hook. Clean hit.
No.
Accurate punch. Clean hit. Knockdown.
Koniec. Leży. Łuk brwiowy cały rozcięty. Z ust leje się krew. Po twarzy twarz zalana krwią. Liczymy. Wstał!
Another hit land.
Wytrzymał pierwszą rundę.
In the corner.
Zobaczmy, jak nasi zawodnicy będą wyglądali teraz. Nasz zawodnik dobrze wygląda, natomiast w przeciwieństwie do naszego przeciwnika z Chin. Czy skąd on jest?
Right hook.
Prawy, lewy. Dobrze.
Perfect shot. Looks like a KO to me.
Prawy prosty.
Let's check this on the replay.
Koniec walki.
That was a devastating shot.
I kolejny knockout w naszej karierze. Proszę bardzo. Boże, jaki rozkwaszony łeb.
Yes, this kid totally deserves it.
Sędziowie dawali mu 8 punktów w poprzedniej rundzie. Nie dziwię się, bo był tylko jeden knockdown. Okej. Ciosy. Otrzymaliśmy 8 ciosów, uniki 8, kontrataki 4, knockouty 2.
O, proszę bardzo. Bardzo ważny promotor bacznie obserwował twój występ w trakcie ostatniej walki. O, otrzymaliśmy premię 5 stówek od promotora. Okej. Kto jest kolejnym? Jesteśmy... Możemy go pokonać. Ale zrobimy to dopiero w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja sobie może stoczę kilka walk, żeby zarobić kasę. Trzymajcie się. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych i na razie. Hej!